Dzień dobry, witam serdecznie, nazywam się Maciek120PL, a dzisiaj zagramy sobie w Bus Simulator 2069, nie no, 2018. To jest mój autobus i za niedługo pojedziemy sobie na przystanek, także Enter, aby wejść do czatu, ale coś to działa. Witam, ale tu i tak nikogo nie ma, także wsiadamy i będziemy rozpoczynać pierwszy nasz kurs. Także co, jedziemy. Oczywiście się zatrzymamy. Mogę jechać? Nie mogę jechać. Dobra. Rąbię się. Dzięki, gościu. Dobra. Bilet. Bez biletu, okej. Pierwszy przez... O, ktoś zablokował drzwi. Ale kto? Bilet masz? Bilet masz? Dobra. Zamykamy drzwi i jedziemy, tak? Dobra, jedziemy. No, mam nadzieję, że gierka się wam spodoba. Bo naprawdę bardzo fajna gierka, fajny symulator. Jest multiplayer. Ale niestety jest druga w nocy. Ja nie mogę spać i nagrywam dla was odcinek. Także witam was serdecznie jeszcze raz na tym odcinku i dziękuję za... A, dobrze. Przypomniał mi, że mam wyłączone światło. Dzięki. Doceniam. Jest druga w nocy i nie mam z kim nagrać, nie? Także to też taka kwestia. Dobra, zaczynamy hamować. No, dobra. Dobra, pewnie będą bilety.
Man, it's really cold.
Nie? Nie będzie biletów?
At least the bus is heated.
Okej. Także zamykamy drzwi, bo już jesteśmy opóźnieni o 9 sekund, także kierunek jedziemy. W nocy jest taki minus, że nic nie widać za bardzo, nie? Także nic na to nie poradzę.
Gosh, what is that sound?
Does anyone else hear that?
Co to za dźwięk? Nie wiem, nie słyszałem. Ktoś wcisnął znak stopu, to musimy się zatrzymać. A i tak byśmy się musieli zatrzymać, bo tutaj ktoś...
I don't feel like working today.
Dobra. Wsiadają ludzie? Wsiadają. Zapraszam.
I need a ticket.
Jednorazowy, studencki, ilość 1, dobra. O,
Thanks.
20. Bardzo proszę. Ktoś jeszcze?
Hey, long time no see.
Nie, dobra, to zamykamy drzwi i wyjeżdżamy stąd.
It was awesome sightseeing and shopping all day.
Dobra, puścił nas.
I think I'll book a vacation there for next year.
Dobra. Następny przystanek tutaj. Nie wiem, czy to ja miałem pierwszeństwo. Tak szczerze powiem. Podejrzewam, że raczej nie. Chociaż mnie puścili, bo byłem rozpędzony. O, roboty drogowe przed nami.
Thanks for being so punctual.
No, nie ma sprawy.
A ticket, please.
Bilecik? Dobra. Bilet normalny, ale to jednorazowy, normalny.
What's that smell? Thank you.
Dla pani nie. Dobra, macie bilety?
Hold on.
Ma.
Of course. Here you go.
What?
Ma. Dobra.
There you go.
Już lecimy, już odjeżdżamy. Czy mnie puści? Puść. A, ostatni przystanek, ale to nic. Jeszcze zrobimy dwie traski. Może będziemy tworzyć jakąś nową trasę przejazdu. Zobaczymy. Czy on się tu zacznie hamować?
Yesterday we passed a purple cow.
Yeah, I saw it too.
Nie wiem. Dobra, zajeżdżamy na przystanek. Ludzie wysiadają. Dobra.
Very punctual. Thank you.
No, ja też dziękuję wszystkim za przejazd. Przejdę, niczego nie ma. Dobra. Ja sobie pozwolę kliknąć N, a wy zobaczycie cięcie i zobaczymy się już na kolejnym przejeździe. Witam was po cięciu. Trasa maciek120pl. Subskrybuj mnie. Znak wykrzyknik. Oczywiście, jeżeli tego nie robicie, to zachęcam do subskrypcji, bo mówię, filmy są bardzo fajne. Jeżeli się komuś podobają, no to niech sobie subskrybuje. A my tymczasem zajeżdżamy na przystanek numer 1. I mamy tutaj pasażerów. Dzień dobry. Proszę wsiadać. Oni gdzieś poszli sobie? Nie.
One ticket, please.
Jeden typ, tydzień. Normalny. 1. 2, proszę. Jeszcze ktoś? Nie. Dobra, odjazd. Także wyjeżdżamy.
Nocna trasa, bo nie wiem, jak tu ustawić dzienną. Może po tej trasie zrobimy dzienną trasę, bo powiem szczerze, że ciemno jest i nie wiem, czy cokolwiek mi... Ej, nie zauważyłem proga zwalniającego. Muszę zapalić sobie światło. A mam. A, okej. Gdzie jest ten przystanek? On jest gdzieś tutaj. Dobra, zapalam migacz. Dużo wcześniej przed przystankiem doprawdy, ale to nic. Kierunkowskaz włączony, przyjedzie prosto. No, a tak myślałem, że zbyt długo włączony kierunkowskaz. Witam pana, jaki bilecik? Bez bileciku. Tydzień normalny jeden. Dobra, i na reszty dwa.
I need a few tickets.
A, tydzień, senior, dwie ilości, proszę bardzo.
Thank you.
Dobra, nie mogę sobie pozwolić na opóźnienie na linię, dlatego od razu wyjeżdżamy. Dobra, jazda. Mamy minutę na dojazd. Myślę, że na spokojnie się wyrobimy zgodnie z ograniczeniem prędkości. Plus oczywiście pamiętajmy o progach zwalniających, które ja przegapiłem. Nierozważna jazda.
I'll never go on foot again. Taking the bus is just so much fun.
No. Bardzo zabawny bus, tak jest. Dobra, skręcamy tutaj. Zatoczka. O.
On time. Hey.
Idealna pozycja zatrzymania, dziękuję.
I used to be a banker.
Tu pan nie kupił, dlatego ja przejdę. A, idę kupić. Nie, nie idę kupić. Dobra, nie ma czasu. Ruszamy na kolejny przystanek. Dobra, tutaj już bierzemy zakręcik. Delikatnie, powolutku, nigdzie nie spieszymy. Bo gdzie nam się spieszy? I tutaj gdzieś jest przystanek, jest. Oczywiście. Zatrzymujemy się. Nie ma biletu, ale jeszcze idzie pan.
One ticket.
Please.
Dzień. Normalny jeden.
Thanks.
A, <laughs> wydałem mu resztę. Dobra, odjazd. Sorry gościu, wydałem ci resztę mimo tego, że dałeś mi co do grosza. No, jest próg zwalniający. Tutaj trzeba zwolnić. Ale już możemy śmigać, bo już myślałem, że wymusi. A on na szczęście skręcał. Strasznie długie, długie są te zatoczki. Ja to pewnie dlatego, że przegubowe są w tej grze. I dlatego.
Very punctual. Thank you.
No, nie ma za co. Dobra.
Yesterday, Kitty caught a fish.
What? Aren't cats afraid of water?
Yeah, well,
Wsiada ktoś? Wsiadają panie.
was just lying there.
Bilety. Nie. Odjazd. Nie mogę sobie pozwolić na długą jazdę. Co jest? No, drzwi się nie zamknęły. Nie, ta. Dobra, muszę jechać. Nie wiem, jakie będę miał opóźnienie. 20 sekund. Minuta. No, minutę to na spokojnie. Jeszcze bilety sprawdzę. Czy mają, czy nie jadą na pałę. Tak? Czy nie jadą na pałę? Ledwo co tam widzę z przodu. Serio, spróbuję zmienić na dzień. Także myślę, że trzy trasy na odcinek to jest takie optymalne, żeby sobie pograć, ale oczywiście puszczę jeden za drugim odcinek, bo mi się nie chce spać.
Right on time.
No, muszę włączyć i otworzyć.
Bye-bye.
Bye bye.
See you.
No, see ya.
I need a ticket.
Bilet jaki? Jednorazowy, tak? Jednorazowy, normalny. Proszę bardzo, 2,80 dla pana.
Thank you.
Bardzo proszę. I od razu bilety sprawdzamy. Ma pan?
Is sure.
Pan ma bilet? Pan kupił, ale czy ma pan bilet?
Of course.
Pani ma ważny bilet, śmieci. No śmiecą mi w autobusie, no nieładnie. Dobra, zamykamy drzwi, odjazd. No, ja to powinienem być kierowcą autobusu. O, święta krowa idzie.
That. Isn't it beautiful?
Co jest piękne, wspaniałe. Nie wiem, o czym on tam gada. Mój autobus jest piękny, tak? No, jest piękny, jest. Dobra, jedziemy sobie. Dzidujemy, dzidujemy. Wow, nie zauważyłem progu zwalniającego, bo się zagapiłem na OBS. Cia, ta, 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 da, da, ta, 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 ta. Ba, da, da, cia, ta, ra, ta, ta, pa, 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 pa.
Ugh.
Na zdrowie.
Smell.
A nie, coś mu śmierdzi, a to ja nie wiem. Ja się myłem. Chyba, że ktoś puścił bąka, a to nie wiem.
Proszę sobie wysiąść. Ja tam chwilę postoję. Din, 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 din. Pi, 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 pi. Dobra, za 5 sekund wyjeżdżamy. 3, 2, 1. Odjazd.
Next stop, West Spoke. Last stop. Please leave the bus.
O, ostatni przystanek, czyli jeszcze jedną trasę zdążymy zrobić. Na spokojnie, mi się nigdzie nie spieszy.
Hey, what are you doing now? Well, I used to be a banker, but I lost interest.
Co ja robię? Skręcam autobusem. Niemalże perfekcyjnie.
What do you think about heading to the beach tomorrow?
Który to tak gada?
That sounds like a nice idea, but I'll have to see if I still fit into my swimsuit.
Dobra, ostatni przystanek, proszę opuścić autobus.
That's what she meant.
Tak?
Next stop, West Spoke. Last stop. Please leave the bus.
Very punctual, thank you.
No. Bardzo proszę.
See ya.
Papa, do widzenia. No, papa, buźki, papuśki i tak dalej. Dobra. No to cięcie i spotkamy się już na ostatniej trasie.